Mimo że pogoda póki co jest dość kapryśna, to każdy z nas marzy już o pięknych, ciepłych, słonecznych dniach, które będzie można spędzić na świeżym powietrzu. Ja dziś postaram się zachęcić Państwa do nieco aktywniejszego spędzania wolnego czasu na zewnątrz, a pomoże mi w tym Piotr Trąbala, który jest instruktorem jazdy na rolkach. Cześć, witam Cię serdecznie.
Cześć, witam.
Powiedz nam, czy jazda na rolkach to jest sport dla każdego?
Myślę, że tak. Jazda na rolkach nie jest aż tak trudnym sportem, żeby nie mógł sobie poradzić w tym ktoś dorosły, osoba starsza, która na przykład kiedyś jeździła, a teraz już przez ten duży, duży okres czasu nie miała tych rolek na swoich nogach i chce po prostu do tego wrócić. Jak najbardziej jest to możliwe. Taka osoba, która nigdy nie miała wcześniej rolek na nogach, też jak najbardziej może sobie tutaj poradzić. Wiek nie gra tutaj roli. Mieliśmy tutaj w szkółce naszych podopiecznych od 5 roku życia do 75.
No właśnie, od którego roku życia warto zapisać swoje dziecko na naukę jazdy na rolkach?
Zalecamy najwcześniej od 5 roku życia. Zdarza się, że dzieci już w wieku 4 lat nawet stają na tych rolkach i się po prostu utrzymują i ten pierwszy krok potrafią załapać. Ale no często, często niestety jest tak, że jeszcze to dziecko w wieku 4 lat, te nogi są troszkę za słabe, aby utrzymać dobrze równowagę na rolkach.
A jak powinniśmy się ubrać na rolki? O czym koniecznie musimy pamiętać, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo? No i jak prawidłowo założyć rolki?
A więc jak się ubrać? No to na pewno jest zależne od pogody. Jeśli mamy słoneczko tak jak dzisiaj, lekki wiaterek, no mi akurat jest tutaj ciepło, jestem zimnolubny, ale wydaje mi się, że po prostu krótkie spodenki, krótka koszulka, po prostu wygoda. Istotne jest tutaj również bezpieczeństwo, jak nie najważniejsze. Jeśli chodzi o głowę, no to kask jest tutaj najważniejszy. My jako instruktorzy również mamy kask zawsze na swojej głowie, kiedy zakładamy rolki, czy to na naszych zajęciach, czy po prostu podczas przejażdżki po mieście. No i ochraniacze tutaj ważne są na nadgarstki. Kiedy zdarzy się nam jakiś upadek, często podpieramy się na rękach i te ochraniacze mogą nas uchronić od złamania.
Okej, to ja już się ubieram.
Może ja też pokażę.
Okej, jak prawidłowo właśnie je ubrać?
Tutaj wsadzamy kciuka drugiej ręki, druga dłoń.
Tak? Aha, dobrze.
I tutaj rzep. I już z drugim sobie poradzisz.
Okej, super.
Ochraniacze na kolana, no i na łokcie.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jeszcze ważnym aspektem jest poprawny dobór rolek. Przede wszystkim my tutaj zalecamy rolki ze sztywną skorupą dla początkujących, aby dobrze trzymały kostkę. Kiedy wsadzimy już nogę do rolki, zawiązujemy mocno, zapinamy wszystkie zapięcia. Następnie sprawdzamy. Stajemy najlepiej na dwóch rolkach od razu, można się o coś podeprzeć. I jeśli nasza noga nie rusza się do przodu, do tyłu, w bok, w bok, ani do góry, ani na dół, kostka po prostu siedzi sztywno, to wtedy rolka jest prawidłowo dobrana.
Bardzo dziękuję Tobie za rozmowę, za te wszystkie cenne informacje. Proszę Państwa, ja za chwileczkę zaczynam trening. W połowie jestem już ubrana. Pozostało mi tylko założenie rolek. Widzimy się już za chwileczkę. Do zobaczenia. Witamy Państwa ponownie. Już jestem w pełnej gotowości.
No to możemy zacząć.
No, tylko jak wstać?
Ja Ci pomogę, podaj mi rękę. I teraz tylko jedna rzecz. Nogi oprzyj o języki i mięciutko.
Ugięte.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Okej.
I bokiem na razie hop, hop, hop. Dobrze, daj mi ręce. Tak jak Ci mówiłem, nogi złączone.
Fałkę.
Super. I zaczynamy zawsze na rolkach od nauki podstaw i od nauki równowagi i balansu i oswojenia tutaj z podłożem. Czyli najpierw małymi kroczkami tutaj pingwinem, hop, hop, hop. Tak jest i na trawę, dokładnie. Tu już sama góra, dół, góra, dół, ale idziesz tak jak ja Ci pokazuję.
Tu bezpiecznie. Aha, góra, dół, góra, dół.
Tak, ustaw się tutaj przodem w tą stronę. Dobra. I na początku kilka ćwiczeń. Naciskając na języki małymi kroczkami, podnoś nogę góra, dół i obróć się. Super. Teraz tak, pojedziemy tak zwaną hulajnogą. Jeździłaś kiedyś na hulajnodze?
<laughs> Oczywiście.
Na pewno.
Na czym ja nie jeździłam?
To teraz na rolkach, zobacz.
Już mnie wszystko.
Super, super, piąteczka.
Piąteczka.
Piąteczka. I na końcu już teraz łączymy.
To ja na koniec chciałabym pokazać, jak ja umiem jeździć, bo co nieco chyba tam pamiętam z dzieciństwa.
Proszę bardzo.
Uwaga. <laughs> Uwaga, jak to było? Prawa, lewa, prawa, lewa. No tak, tylko chciałabym się z Państwem pożegnać, ale chyba się nie zatrzymam. Piotr, możesz mi pomóc?
Już, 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 już.
<laughs> Dzięki wielkie.